Jesteś zwolniona. Zabieraj te swoje brudne szmaty i wynoś się z mojego biura. Śmierdzisz biedą i psujesz wizerunek tej firmy. Czy do ciebie w ogóle dociera, co mówię? Czy jesteś na to zbyt głupia? Te okrutne, przepełnione jadem słowa odbiły się echem po całym korytarzu luksusowego, przeszklonego biurowca w samym sercu Warszawy. Było piątkowe popołudnie, moment, kiedy wszyscy myśleli już o weekendzie, ale teraz pracownicy zamarli przy swoich biurkach. Nikt nie śmiał nawet oddychać głośniej. Wszyscy wbili wzrok w monitory, udając, że pracują, choć ich serca waliły ze strachu. Sylwia, nowa, bezwzględna dyrektor regionalna, w swoim idealnie skrojonym markowym garniturze właśnie pastwiła się nad starszą, zgarbioną kobietą. Powód? Sprzątaczka przez przypadek ze zmęczenia rozlała odrobinę brudnej wody na dywan podczas mycia podłogi. Dla Sylwii był to jednak wystarczający powód, by zniszczyć człowieka. Czuła się bezkarna, czuła się boginią w swoim szklanym gabinecie na 30. piętrze, patrząc na miasto z góry. W jej oczach ta stara kobieta była niczym innym jak insektem, którego można rozdeptać drogim butem. Ale Sylwia popełniła jeden gigantyczny życiowy błąd. Błąd, który miał ją kosztować karierę i reputację. Nie wiedziała bowiem, że ta cicha staruszka w brudnym fartuchu, którą właśnie wyrzuciła na bruk, to w rzeczywistości Maria, miliarderka, założycielka i właścicielka całej tej gigantycznej korporacji, która przeprowadzała tajny audyt w przebraniu. Zanim jednak dojdzie do tego szokującego momentu, w którym pycha zostanie ukarana, a maski opadną, musimy cofnąć się w czasie. Musimy zrozumieć, dlaczego jedna z najbogatszych kobiet w Polsce klęczała teraz na podłodze, znosząc wyzwiska od własnej pracownicy. Cofnijmy się o 3 dni. Wszystko zaczęło się w poniedziałek. Do głównej siedziby firmy Ecotech zaczęły spływać niepokojące raporty. Mówiono o drastycznym spadku morale w warszawskim oddziale, o fali zwolnień doświadczonych pracowników i o toksycznej atmosferze strachu, którą wprowadziła nowa menadżerka, Sylwia. Maria, mimo swojego wieku i majątku, nigdy nie zapomniała, skąd pochodzi. Zaczynała od zera, sprzedając domowe przetwory na targu, zanim zbudowała imperium. Nie chciała wierzyć w suche raporty na papierze. Chciała poczuć prawdę na własnej skórze. Dlatego zdecydowała się na ryzykowny krok, odrzucając rady swoich doradców. Postanowiła wejść do paszczy lwa incognito. W poniedziałkowy poranek, zamiast wjechać do podziemnego garażu swoją czarną limuzyną z szoferem, Maria wysiadła z miejskiego autobusu dwie przecznice dalej. Wyglądała nie do poznania. Miała na sobie starą, zmechaconą kurtkę, którą wyciągnęła z dna szafy, siwą, potarganą perukę i grube okulary w niemodnej oprawce, które całkowicie zmieniały jej rysy twarzy.
Idąc chodnikiem w stronę wieżowca, czuła na sobie wzrok przechodniów, a raczej jego brak. Dla świata przestała być panią prezes. Stała się starszą, biedną kobietą, niewidzialną. Już przy wejściu do budynku napotkała pierwsze trudności. Ochroniarz, który zazwyczaj otwierał jej drzwi z uśmiechem, tym razem zagrodził jej drogę ręką, nawet nie odrywając wzroku od telefonu. Wejście dla personelu sprzątającego jest od tyłu przy śmietnikach. Tu wchodzą tylko ludzie na poziomie, mruknął pogardliwie. To zabolało, ale Maria zacisnęła zęby. Przeszła przez tylne wejście, czując zapach odpadków. Kiedy weszła na piętro biurowe, uderzyła ją fala chłodu. Nie chodziło o klimatyzację, ale o ludzką znieczulicę. Młodzi, ambitni pracownicy w drogich garniturach mijali ją, jakby była powietrzem. Nikt nie odpowiedział na jej ciche dzień dobry. Traktowali ją jak element wyposażenia, jak ruchomą przeszkodę, którą trzeba ominąć w drodze po kawę. Ale to był dopiero początek koszmaru. W kuchni pracowniczej Maria spotkała Sylwię po raz pierwszy twarzą w twarz. Menadżerka weszła tam jak królowa, głośno rozmawiając przez telefon o planowanych zwolnieniach. Tak, wywalę ich wszystkich, jeśli nie wyrobią 200% normy. To biznes, a nie przytułek dla matek z dziećmi. Krzyczała do słuchawki, biorąc kubek z kawą. Maria akurat kończyła myć podłogę przy lodówce. Sylwia, kończąc rozmowę, spojrzała na sprzątaczkę z góry. Z premedytacją upuściła papierek po batoniku prosto na świeżo umytą, lśniącą posadzkę, tuż obok stóp Marii. Kiedy Maria, schorowana i zmęczona, schyliła się powoli, by go podnieść, Sylwia zrobiła coś niewybaczalnego. Nadepnęła na dłoń staruszki swoim drogim obcasem. Nie mocno, by złamać kość, ale wystarczająco, by zadać ból i upokorzyć. Ups, nie zauważyłam cię. Jesteś tak szara i brudna jak ta podłoga. Zaśmiała się szyderczo i wyszła, zostawiając Marię z łzami w oczach. To był moment, w którym Maria zrozumiała, że ta kobieta to potwór w ludzkiej skórze. Jednak w tym morzu korporacyjnej znieczulicy pojawiła się jedna jasna iskra nadziei. To był Paweł, młody, nieco nieśmiały stażysta. Widząc całą sytuację, rozejrzał się, czy nikt nie patrzy, i podbiegł do Marii. Pomógł jej wstać, posadził na krześle i podał chusteczkę. Proszę, niech pani nie płacze. Pani Sylwia, ona nie ma serca. Ale my tu wszyscy nie jesteśmy tacy jak ona, powiedział cicho. Wyciągnął ze swojego plecaka kanapkę. Proszę, niech pani zje. Wygląda pani na bladą. Moja mama zawsze mówiła, że na smutki najlepsze jest jedzenie. Maria spojrzała na chłopaka. Widziała, że sam nie ma wiele. Jego koszula była znoszona, a buty stare. Mimo to dzielił się z nią swoim posiłkiem. Dziękuję ci, synku, powiedziała wzruszona. Dlaczego ryzykujesz? Gdyby ona cię zobaczyła, zapytała. Paweł wzruszył ramionami. Może i stracę ten staż, ale nie stracę twarzy. Moja mama jest sprzątaczką, tak jak pani. Wiem, jak ciężka to praca. Ten gest ostatecznie przekonał Marię. Wiedziała już, kto zasługuje na karę, a kto na nagrodę. I tak wracamy do finałowego piątku.
Dnia sądu. Atmosfera w biurze była napięta. Maria wiedziała, że musi doprowadzić do konfrontacji, aby mieć niezbity dowód na zachowanie Sylwii. Z bijącym sercem weszła do gabinetu dyrektorskiego z wiadrem pełnym wody. Sylwia siedziała za wielkim dębowym biurkiem, przeglądając media społecznościowe. Maria trzęsącymi się rękami udała potknięcie. Wiadro przewróciło się z hukiem. Brudna woda chlusnęła prosto na drogi, perski dywan i zachlapała designerskie buty Sylwii. Reakcja menadżerki była natychmiastowa i przerażająca. Wpadła w furię. Jej twarz zrobiła się czerwona ze złości. Zerwała się z fotela i zaczęła wrzeszczeć tak głośno, że słyszało ją całe piętro. Ty stara niezdaro, zniszczyłaś moje buty za 3000. Wynoś się! Jesteś zwolniona w trybie natychmiastowym. Bez odprawy, bez niczego. Wywlekę cię stąd siłą, jeśli sama nie wyjdziesz. Paweł, który stał w pobliżu drzwi, nie wytrzymał. Wbiegł do gabinetu, zasłaniając sobą staruszkę. Pani dyrektor, to tylko woda. Ja to posprzątam. Zapłacę za pralnię, ale proszę jej nie wyrzucać. Ona potrzebuje tej pracy. Sylwia spojrzała na niego z nienawiścią. Ty też się zamknij, starzysto. Chcesz do niej dołączyć? Proszę bardzo, oboje jesteście zwolnieni. Pakujcie się natychmiast. W gabinecie zapadła cisza. Słychać było tylko ciężki oddech Sylwii i cichy szum klimatyzacji. Wszyscy myśleli, że to koniec, że zło wygrało, ale wtedy Maria przestała płakać. Maria powoli odsunęła Pawła na bok. Przestała się garbić. Jej plecy wyprostowały się, a głowa uniosła wysoko. Zniknęła wystraszona staruszka, a w jej miejsce pojawiła się kobieta emanująca potężną aurą władzy. Powolnym, teatralnym ruchem zdjęła brudne okulary i rzuciła je na biurko Sylwii. Potem sięgnęła do głowy i jednym zdecydowanym ruchem zerwała siwą perukę, uwalniając swoje zadbane, upięte włosy. Wyprostowała się na pełną wysokość i spojrzała Sylwii prosto w oczy. Sylwia cofnęła się o krok, potykając o własny fotel. Jej twarz pobladła, stając się biała jak ściana. Jej wzrok powędrował na wielki, olejny portret założycielki firmy wiszący w holu, widoczny przez otwarte drzwi, a potem z powrotem na kobietę stojącą przed nią w brudnym fartuchu. To była ta sama twarz, te same oczy, ten sam przenikliwy wzrok. Maria wyciągnęła z kieszeni fartucha najnowszy model telefonu. Wybrała numer, nie spuszczając wzroku z przerażonej menadżerki. Powiedziała spokojnym, ale lodowatym głosem, który nie znosił sprzeciwu. Halo, ochrona, mówi Maria. Proszę natychmiast przyjść do gabinetu dyrektorskiego. Mamy tu osobę, która nielegalnie zajmuje stanowisko i niszczy mienie firmy. Sylwia zaczęła się trząść.
Pani prezes, ja nie wiedziałam. To nieporozumienie. Ja miałam gorszy dzień. Jąkała się, próbując wykrzesać z siebie sztuczny uśmiech. Ale Maria uciszyła ją jednym gestem ręki. Sylwio, powiedziała twardo, mylisz się. To nie ja jestem zwolniona. To ty jesteś zwolniona. W trybie natychmiastowym i dyscyplinarnym. W mojej firmie najważniejszym aktywem jest człowiek, a ty traktowałaś ludzi jak śmieci. Gdy ochrona wyprowadzała płaczącą i błagającą o litość Sylwię, Maria podeszła do wciąż zszokowanego Pawła. Całe biuro wstrzymało oddech. Maria uśmiechnęła się ciepło i uścisnęła dłoń stażysty. Pawle, dziękuję za tamtą kanapkę i za twoją odwagę. Pokazałeś, że masz kręgosłup moralny, a tego nie da się nauczyć na studiach. Od poniedziałku wracasz tu nie jako stażysta, ale jako PO dyrektora tego oddziału. Zbuduj tu zespół oparty na szacunku. Paweł nie mógł wydusić słowa, po prostu kiwnął głową ze łzami w oczach. Maria odwróciła się do reszty pracowników. Niech to będzie lekcja dla was wszystkich. Nigdy nie oceniajcie książki po okładce, a człowieka po ubraniu. Bo ten, kogo poniżasz dzisiaj, jutro może być tym, kto decyduje o twoim losie. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, udostępnij ją, aby dobro szło w świat. I pamiętaj, karma zawsze wraca.